No cześć serduszko, teraz opowiem Ci o podziale komórkowym w swoim organizmie, czyli w wysokości e, mitozie, mitozie, w twoim organizmie podział komórkowy, jak zachodzi, mitoza, czyli mitoza, i przy rozmnażaniu przez plemniki jajeczko i jajeczko, i przez plemnik i jajeczko to jest majoza, to jest majoza. Tam to mitoza, a to, ma, a to rozmnażanie to majoza, rozmnażanie to majoza. To opowiem Ci. Majoza jest błędna, mitoza mniej więcej jest y, prawidłowa. Mitoza jest prawidłowa, pra, pra, mniej więcej prawidłowa. Teraz mito, <clears throat> mit, mitozę opowiem. Tu, tu jest, czyli w swoim organizmie podział komórkowy. Tu jest twój, twój gen, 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 twój genotyp składa się z czterdziestu ośmiu, czterdziestu ośmiu takich chromosomów, takich chromosomów, czyli tutaj <clears throat> tak, takich chromosomów, czyli wysokości A, y, chromosom wysokości P, K, T, D, X, X i chromosom P, K, T, D, X, Y. Bo wysokości czterdzieści dwa dzieli się wysokości, dzieli się na wysokości, na dwa takie same wysokości alery, alery, na dwa takie same alery, czyli wysokości tutaj jest, czy, czy, dajmy na to dwadzieścia trzy chromosomy, to dzieli i wysokości i, i przyjemności na, na dole jest odzwierciedlenie wysokości takich samych, takich, takich, takich samych chromosomów wysokości dwadzieścia trzy, dwa razy, po dwa, po dwa razy są chromosomy, po dwa razy są chromosomy, po dwadzieścia trzy sztuki, po dwadzieścia trzy sztuki, dwa razy, dwa razy, po dwadzieścia trzy sztuki, dwa razy. Czyli wysokości ten jest P K T D X X i P K T D X Y. Czyli to jest chromosom mężczyzny, to jest chromosom, to, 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 to są chromosomy mężczyzny. Po dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. To są mężczyzny chromosomy, mężczyzny chromosomy i wysokości przy podziale komórkowym, wysokości jak się dzieli komórka, to wysokości te, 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 te chromosomy dzielą się na dwa, na dwadzieścia trzy i na dwadzieścia trzy się dzielą i jedna para wysokości tych dwudziestu trzech, trzech przechodzi wysokości do, no, do, do yy, tworzy nową komórkę wysokości yy, P, K, T, D, X, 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 X i wysokości ten, ten przychodzi tutaj, tutaj, tutaj przychodzi chromosomy, te dwadzieścia trzy przychodzą tutaj chromosomy i wysokości komórka się zamyka, oddziela, oddziela, oddziela wysokości od, od tej macierzystej komórki, macierzystej komórki i tu się uzupełnia wysokości, tu z tego, z tego, bo w I, w I, Y jest X też zapisany, to się uzupełnia P, P u, uzupełnia, uzupełnia się P, K, T, D, X, X się uzupełnia. A tu jest w wysokości X, Y, X, X, to tu się uzupełnia wysokości P, K, T, D, X, Y, X, Y się uzupełnia. X, Y się uzupełnia. I są w wysokości dwa, dwie komórki mają ten sam genotyp. Dwie komórki mają ten sam genotyp. Tak mniej więcej w szkole uczą. <clears throat> Ale majozę, podział komórkowy wysokości już ten podział majo, majotyczny, majotyczny, majozę, ma, majotyczny podział, to źle uczą wysokości w szkole. Później przedstawię, jak uczą, a powinno, przedstawię, jak, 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 jak powinno być. <clears throat> No. Y, powinno być tak wysokości, że przyjemności, y, tu są chromosomy, dwadzieścia trzy chromosomy i dwadzieścia trzy chromosomy. O, o, ten i te, te, te chromosomy i te są takie same, po dwadzieścia trzy, czyli czterdzieści sześć ich jest, tych chromosomów, a tu jest czterdzieści sześć chromosomów. czterdzieści sześć chromosomów, a nie czterdzieści osiem, to ja gadałem. <clears throat> czterdzieści sześć chromosomów. <clears throat> No, tu, tu, czyli jest czterdzieści sześć chromosomów i wysokości, one się dzielą wysokości. Już wysokości się w podziale wysokości, yy, no, przy, do plemnika, jak idą te, te chromosomy, gdzie robią się komórki plemnika, czy komórki jajowe, to one się dzielą na cztery. Te chromosomy się na cztery dzielą. Tak, gu, gu, ni, nić, nić, tu jest nić wrzeciono, wrzeciono wysokości, wrzeciono wysokości i ono rozdziela wysokości te chromosomy na połowę i tu na połowę, czyli dzielą się na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Podzielą się na cztery te chromosomy, te, te, te chromosomy na cztery się podzielą i już tutaj w tym podziale i wysokości z nich komórka powstaje i z nich komór, komórki powstają jajowe. Z nich komórki jajowe lub plemniki powstają. Czterech możliwych typów genotypu. A wysokości jak jest komórka już jest, jak jest komórka, to tutaj myślę, że zachodzi, to już tu, tu, tu zachodzi, ale nie wiem, czy to dopiero jak jest komórka, jak jest komórka, bo to, to nie, nie bawmy się. Jak już jest komórka, to by coś, są, są cztery komórki jajowe albo cztery plemniki, to uzupełnia się wysokości, uzupełnia się dolna część chromosomu. Uzupełnia się dolna część chromosomu. W tej komórce już byle, byle jakie nukleotydy tam wtedy są dopisane. I stąd, stąd wysokości, dlatego człowiek wysokości ma różne wysokości, każdy człowiek ma różny genotyp, a nie taki sam, a nie taki sam, a nie taki sam wysokości. No. I tutaj wysokości możliwość wysokości je, jedną, jedna czwarta wysokości swojej mamy wysokości, czy swojego taty, jest w nowej komórce, w, w nowej komórce. Jest w nowej komórce wysokości, bo tu jest nowa, nowa komórka, to tu idzie jedna, jedna czwarta wysokości idzie, jedna czwarta idzie Idzie z mamy i jedna czwarta z taty, z taty. Czyli jesteś, jesteś jedną ósmą, jedno, jedną ósmą rodzica tylko. Jesteś jedną, ale to stałą, stałą. Jedną ósmą stałą rodzica. No i tu się wysokości ten, te, te, te nukleotydy odtwarzają, yy, chromosom się odtwarza wysokości i później się z tej, z tej górnej części przepisują i, i, informacja, przepisuje się informacja na ten, te, te, te chromosomy, żeby przy twoim podziale komórkowym wysokości, jak później wysokości będziesz już człowiekiem wysokości z, te, z, te, z, te, z, te, z tego chromosomu, to żeby, żeby, się mógł, żeby też mógł się na cztery podzielić, żeby była zapisana informacja. Żeby była też zapisana informacja, jak się podzieli na cztery, żeby była też informacja wysokości od, od właśnie, od właśnie ten, yy, mamy czy tam taty. No. Tak to wygląda. To jest prawidłowo wysokości. To jest prawidłowo. A w szkole uczą nieprawidłowo. W szkole uczą, tu, tu jest, tu jest mężczyzna, A P T C X Y, Y, A P T C X X, X X, różni się tu te, ten, ten dwadzieścia trzy, allele i T dwadzieścia trzy różnią się, że tu jest X, a tu jest Y, tylko tyle się różni u mężczyzny. A u kobiety się nie różni, jest T, T M B L X X i T M B L X X wysokości, dwadzieścia trzy po dwadzieścia trzy wysokości te chromosomy wysokości. I jedna i w szkole uczą wysokości, że ta jedna część wysokości idzie do, do, do komu-, jest, rozwija się z niej komórka jajowa i jest wysokości w komórce jajowej T M B B B B L B L X X i wysokości przez plemnik, przez plemnik wysokości, tak samo wysokości leci od taty wysokości A P T C, A P T C, A P P T C X X. I to jest kobieta, i to jest dziewczynka się wtedy urodzi, bo są dwa X, bo są dwa X. Dziewczynka się urodzi, bo są dwa X. <clears throat> No i tak uczą bycości. A co to jest za różnica bycości? A no, no, a jakby był mężczyzna, to by ten chromosom szedł tutaj, ten chromosom szedł tutaj bycości i bycości od matki też jeden z tych szedł tutaj, to byłyby wysokości, tak samo byłoby wysokości A P T C X Y, tylko Y ostatnim by się różniło, wysokości mój brat by się różnił ode mnie, yy, brat by różnił się ode mnie, X, yy, od tej dziewczynki brat by się różnił tylko X-em, a od mamy byłoby A, A M B L L X X wysokości. To tylko tyle byłoby możliwości wysokości, że non stop ten, ten sam genom by był. Bra, każdy brat, brat i siostra by miały ten sam genom i inni bracia tak samo ode mnie na przykład by mieli taki sam genom, genom wysokości, jak ja, jak ja. Bylibyśmy bliźniakami jednojajowymi. Bliźniakami jednojajowymi bylibyśmy.
No, jednojajowymi bliźniakami bylibyśmy wysoci genetycznie, genetycznie, a tak nie jest. Bo jest, bo jest tamten właśnie, bo jest wysoci to uzupełnianie, to uzupełnianie, że, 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 że tu uzupełnia się wysoci ten, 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 ten chromosom się uzupełnia o byle jakie nukleotydy, a później informacja przepisuje się na niego. <clears throat> No tak, tak to wygląda. Bo tak, bo tak wszyscy by mieli A P T C, rodzice by mogli wydać tylko A P T C i T M B L wysokości dzieci. T M B L dzieci. Nic więcej i nic więcej. I, i, i z, zero więcej dzieci by mogło być wysokości. Także człowiek by miał te same genotypy wysokości. Każdy, każdy człowiek by miał ten sam genotyp wysokości. A tak nie jest, a tak nie jest. Każdy człowiek się różni w genotypie. Gen, genetycznie i to wyraźnie się różni. I to wyraźnie <clears throat> od drugiego. A co tu chciałem powiedzieć? I przyjemności mogą być błędy by coś w ustalaniu ojcostwa, bo jak już ja na przykład bym przestępstwo zrobił i zostawiłbym włosa swojego z cebulką, to genotyp musi być taki jak sam jak ja mam wysokości. To tu już błędów nie ma wysokości w kryminalistyce. Ale tak wysokości błędy są wysokości w tym. No, przy ustaleniu ojcostwa czy innych pokrewieństw. No, to, to błędy mogą następować wysokości. Jestem ciekaw, czy, czy, czy słusznie stwierdzają te ojcostwa, czy, czy nie słusznie. No, buźka, buźka. Te, tak to wygląda. A to jest błędny, to jest, to jest błędne wysokości. To w szkole uczą i to jest błędne wysokości rozumienie majo, majozy, majoza. No, buźka, buźka.